Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Tutaj Magda z kanału Boso przez Wszechświat. Dziś, w dzisiejszym odcinku chciałabym poruszyć temat empatii. Czy ona tak naprawdę pomaga w życiu, czy może bardziej przeszkadza? I czym w ogóle ta empatia jest moim zdaniem? Więc może najpierw powiem, czym ona jest moim zdaniem. Więc ja empatię widzę jako hmm, właściwie jest to połączone z poprzednim moim podcastem, który robiłam, czyli czy twarz jest zwierciadłem duszy, czyli tak naprawdę umiejętność intuicyjnego odczytywania jakichś elementów z twarzy, też cech charakteru zapisanych, jak i z aury, czy z energii, która znajduje się wokół człowieka. Czyli umiejętność wejścia, to się musi wydarzyć dość szybko, bo często nie mamy czasu, żeby się za bardzo zastanawiać, więc to jest nanosekunda, czyli intuicja już jest bardzo dobrze rozwinięta w tym względzie, potrafimy sczytać drugiego człowieka, tak jakby czytamy jego energię, jego aurę. I tym dla mnie byłaby ta empatia, czyli umiejętnością wielowymiarowego wglądu w drugiego człowieka, z którym mamy kontakt na żywo, choć niekoniecznie też telefonicznie, czy online, czy czasami tylko poprzez pisanie. Wiadomo, są w tym świecie teraz internetowym jest wiele różnych sytuacji. Natomiast skupmy się na takich życiowych kontaktach, czyli twarzą w twarz. Czyli empatia jest niczym innym jak właśnie umiejętnością wejścia w tą przestrzeń i sczytania drugiej osoby. I widzenia jakby tej prawdy, która nie, to często jest ukryta przed wewnętrznym, przepraszam, przed zewnętrznym wzrokiem. Troszkę tak jak w Małym Księciu, pamiętam z podstawówki, jak przerabialiśmy tą lekturę, to oczywiście wtedy nie rozumiałam tak naprawdę głębi tego przekazu, że najważniejsze jest niewidoczne dla oczu, bo prawdziwie widzi się tylko sercem. I to mniej więcej tym byłaby empatia, z mojego punktu widzenia. Czyli dostrzegamy, patrzymy na drugą istotę i nie ulegamy złudzeniom, jakie tworzą jej słowa, tylko szukamy głębiej. I widzimy, widzimy tam człowieka nieszczęśliwego tak naprawdę. W gruncie do tego to się często sprowadza. Pomimo jakichś negatywnych zachowań pod naszym adresem, słów, które mogą paść, wręcz nawet wyzwisk. Jeżeli my potrafimy się przebić przez tą tarczę, przez tą iluzję, że ktoś jest jakiś, my widzimy, jaki jest, agresywny, prymitywny, yy, chamski i tak dalej, i tak dalej, to wówczas my potrafimy wejść głębiej i zobaczyć tak naprawdę nieszczęśliwą istotę. I wtedy pojawi się, pojawia się empatia, czyli współczucie do niej.
Jeżeli to jest szczere, jeżeli to jest prawdziwe, to teraz przejdę do odpowiedzi na to pytanie, czy ona pomaga. To wtedy ono pomaga w sytuacji, gdy chcemy rozwiązać jakiś konflikt z kimś. Wówczas pomaga, ponieważ jesteśmy w stanie zachować spokój i wręcz taką właśnie empatię w rozmowie z tym drugim człowiekiem. Czyli my widzimy w nim światło, jakieś światło, które warto obronić, światło, które on jeszcze w sobie zachował. Czyli nie skupiamy się tylko na tych negatywach, które widzimy i są oczywiste jakby dla każdego i nie odpowiadamy jego językiem, nie, nie odpowiadamy na konflikt czy jakąś stresogenną sytuację, którą on wygenerował w naszym życiu, tak, pojawiając się i robiąc coś, tylko staramy się właśnie zobaczyć to światło w nim, dostrzec tą nieszczęśliwą istotę i z tego poziomu z nim rozmawiać, nie z jego poziomu, tylko z poziomu właśnie empatii i tej, i tej kosmicznej takiej głębi wglądu. I wtedy to pomaga, dlatego że konflikt można y, załagodzić i go na pewno go nie zaostrzymy. Nawet jeśli go nie rozwiążemy, nie zaostrzymy go. Więc uważam, że w przypadku takich sytuacji empatia pomaga. Dlaczego podaję same negatywne przykłady? No bo przecież w pozytywnych, gdy mamy pozytywne <laughs> relacje, to tak naprawdę ta empatia to nam nawet nie jest do niczego potrzebna, bo jeżeli jest wszystko dobrze, to, to jakby wczuwanie się w drugą istotę, czy my się w nią wczujemy, czy my się w nią nie wczujemy, nie ma właściwie jakiegoś większego znaczenia, bo nie ma konfliktu do rozwiązania. A życie to są, to są, to są tarcia, tak? Tarcia dwóch chceń, dwóch kompletnych innych osobowości. Każda z jakimś bagażem i z własn- doświadczeń i z własnymi traumami. Więc wtedy są konflikty i to jest coś, co jest w życiu, jakby, co się nam przytrafia i ta wiedza o empatii jest przydatna w takich sytuacjach, bo kiedy jest wszystko dobrze, trzymamy się za ręce i idziemy plażą i podziwiamy zachód słońca, to tutaj jakby ta empatia, ona, ona nie jest jakby wymagana, tak? Do niczego nam się tutaj nie przyda, ponieważ nic nie ma konfliktu do rozwiązania. Ona się przydaje w sytuacjach konfliktogennych. I wtedy odpowiedź moja na pytanie, czy empatia pomaga w życiu, odpowiem, że pomaga. Ale ona musi być szczera. My musimy zobaczyć prawdę, zobaczyć, jaka ta osoba jest, ale potem jeszcze wejść głębiej i poczuć do niej empatię, widząc tak naprawdę właśnie te traumy i ten ból, który przemawia. Często tam jest gorycz, często tam jest ból jakiegoś złamanego serca, które ktoś dźwiga z przeszłości. I kiedy my umiemy to wszystko dostrzec i nie ulegać pozorom, czy nie dać się wciągnąć w tą grę, kata i ofiary, w którą ta osoba nas zaprasza. Często wtedy ta osoba stawia się w roli kata. I my nie, nie sprowadzimy siebie nigdy do roli ofiary, nie będziemy z nią w konflikt, nie, nie będziemy lub nie staniemy się również drugim agresorem, bo to może być też tak, że dwóch agresorów ze sobą zaczyna walczyć. Po prostu często w patologicznych, często rodzinach, w patologicznych jakichś relacjach, których ja tutaj mnóstwo widzę, bo sąsiedztwo, w którym mieszkam, dostarcza mi takich przemyśleń i różnych nietypowych sytuacji, w których nigdy się nie znalazłam. Jestem w stanie dostrzec w tych osobach, które mają jakieś elementy demoniczne wręcz, i wyroki za pobicia, i jakieś historie więzienne, taka przeszłość przestępcza, i to i kobiety, i mężczyźni. Jest tu dużo agresji, dużo bardzo toksycznych energii. To mimo wszystko to właśnie udaje mi się z wykorzystaniem tej techniki empatii, która nie może być żadną techniką, tylko to musi być naprawdę prawdziwie z serca płynąć. Jeśli płynie z serca, no to wtedy jesteśmy w stanie dostrzec drugiego człowieka, dostrzec jakby głębsze warstwy. Bo to, że ktoś jest niebezpieczny, że może być agresywny, że ma wyroki za pobicia, to jest ta warstwa pierwsza, ale tam zawsze jest jakiś ból. Tam jest zawsze coś. I my musimy wtedy to jakby dostrzec. Nawet, nawet nie musimy wiedzieć, co to konkretnie jest, ale musimy to umieć poczuć i zobaczyć tą biedną istotę zagubioną. I kiedy my to poczujemy, to w pewnym sensie nie wchodzimy w tą rolę, którą on by nas chciał narzucić, czyli on by chciał, żebyśmy stali się ofiarą w tym konflikcie z nim lub drugim agresorem. Ale kiedy dwóch agresorów walczy, ktoś to ktoś przegra. Tak? Najczęściej będą to potyczki już fizyczne, nie tylko werbalne, ponieważ to jakieś środowisko takie przestępcze, tak jak mówię. Tam jest język pięści i siły fizycznej. Ale kiedy do takich istot nieprzyzwyczajonych do tego, by ktoś podchodził do nich z szacunkiem, by, by widział w nich przede wszystkim człowieka, podejdziemy właśnie w taki sposób, nagle mówimy językiem, których oni, którego oni nie znają i w większości przypadków jest to coś, co ich rozbraja. I wtedy możemy do-, zobaczyć, jak empatia działa. Jak działa szacunek do drugiego człowieka, nawet kiedy on na nas krzyczy i nas wzywa, kiedy my nie wchodzimy z nim w tą rolę i nie stajemy się ani katem, ani ofiarą. Tylko w pewnym sensie jesteśmy jakimś wybawicielem, który właściwie nic nie robi, nie wybawia ich, ale widzi w nich yy, tak naprawdę ofiarę w gruncie rzeczy, bo kat, kat jest ofiarą, ale o tym będę mówić dziś w innym nagraniu, gdy będę, gdy będę chciała omawiać bliżej wzorce kata, ofiary i wybawiciela. Więc jeżeli my w tym agresorze zobaczymy nieszczęśnika, który się zaplątał i tak naprawdę jest biedną istotą, im większą mamy wiedzę jeszcze o wszechświecie, o tym, jak to wszystko działa, jakie tu są pułapki pozastawiane, jakie tu są algorytmy, Jak, że jest coś takiego jak mechaniczny cykl inkarnacyjny, to my mamy świadomość, że ta istota w tym jest po uszy. I jakby chociażby nawet z tego względu warto jej współczuć, bo ona nie ma zielonego pojęcia, co się dzieje. I też współczujemy jej, że, jest, że żyje na co dzień z tymi wszystkimi toksycznymi emocjami, które ma w sobie, bo nikt nie chce, nie czuje się fajnie, kiedy ma w sobie gorycz, ból, agresję, złość, żal do świata, nienawiść do ludzi, chęć, taki, taką zawiść, mściwość, no bo to, bo to są właśnie takie emocje niskie. W jakimś tam nagraniu wspomniałam o jakichś istotach demonicznych, kiedyś jeszcze będzie o tym też podcast. Tak naprawdę demonów nie ma co szukać w innych wymiarach, bo tutaj też można w drugim człowieku odnaleźć dużo aspektów demonicznych. A mimo wszystko musimy umieć dostrzec jeszcze tą, tą głębię i poczuć empatię do, tej, do tego człowieka. I wtedy nie wchodzimy w tą rolę kata i ofiary, którą on by nam narzucił najchętniej, bo on tylko na takiej sinusoidzie się przemieszcza. Tylko to zna. Albo cię będzie próbował zastraszyć, albo wywołać do walki. Wtedy wygra silniejszy. A tak to my wygrywamy, nie wchodząc w żaden konflikt. I jeżeli to jest prawdziwe, jeżeli to jest autentyczne, wtedy to pomaga. Natomiast empatia również przeszkadza w innych sytuacjach. Kiedy ona przeszkadza? Ona przeszkadza, kiedy tkwimy w jakimś związku, gdzie zaczynamy być już troszeczkę nieszczęśliwi. Z uwagi na to, że wplątaliśmy się w relację, gdzie, gdzie pokochaliśmy kogoś, kto ma dużo problemów z samym z sobą. Czyli jest po prostu nieszczęśliwym człowiekiem. I ma jakieś demony, tak, pod którymi się ugina. To, to może być cokolwiek. Alkohol, depresja. Może być dużo spraw, dużo spraw. I wtedy empatia przeszkadza, dlatego że my cały czas dajemy szansę tej osobie, bo właśnie dlatego, że widzimy w niej to, to światło, które warto bronić. Jesteśmy cały czas tym wybawicielem, który chce chronić tą ofiarę. I wybawiciel też wpada w pewną pułapkę, podaje wieczną szansę. To jest, to jest jakby takie, wtedy to się staje taka relacja tysiąca szans. Wiecznie daje szansę, bo cały czas widzi właśnie w tym człowieku coś takiego i liczy cały czas, że, że w końcu się uda to światło obronić, że, że jednak warto. I w, w tym sensie wtedy empatia jest pułapką, w którą wpadamy. Więc to należy gdzieś tak wypośrodkować. Najlepiej y, czuć empatię. Empatia, ona pomaga tak, tak do tego momentu, dopóki nas nie wciąga w ten zaklęty cykl. Kiedy stajemy się tym wybawicielem z przymusu takim. Nie umiemy opuścić relacji, bo ciągle dajemy szansę, bo cały czas uważamy, że warto o tą istotę walczyć. Bo się okazuje, że po latach wybawiciel będzie trochę wyssany z energii życiowej, bo cały czas właśnie chronił, chronił, chronił. I tak naprawdę nie było zdrowego przepływu energii i nie otrzymuje nic w zamian. Satysfakcja z samego chronienia nie wystarczy na długo.
Także wtedy empatia przeszkadza. Empatia też przeszkadza w drugim przypadku. Ja mówię coraz tylko z własnego doświadczenia, ale to są moje wnioski. Empatia przeszkadza, kiedy jesteśmy empatami i telepatami w jednym. Czyli bardzo wyczuwamy emocje drugiego człowieka, potrafimy sczytywać wręcz nawet wręcz jego myśli na nasz temat. I kiedy ta osoba nas nie lubi, jeśli ma o nas negatywne myśli, bardzo łatwo jest wpaść w taką pułapkę, będąc właśnie w tej przestrzeni otwarta, otwartego portalu na drugiego człowieka, że nie umiemy go zamknąć na czas i możemy się uwikłać przynajmniej przez kilka dni od jakiegoś konfliktu w taką sytuację, że emocje tej osoby i jej myśli na nasz temat bierzemy jako swoje i to wpływa na nasz układ nerwowy, wpływa na, nasz, na nasze myśli. I my myślimy, że to jest nasze, a to jest tak naprawdę tego człowieka. Czyli dźwigamy wtedy jakby jego myśli na nasz temat, jego negatywne myśli na nasz temat, my dźwigamy. I my myślimy przez chwilę, że to są nasze myśli. Do, I dopiero w momencie, gdy odkryjemy, to mi to też dużo czasu zajęło, że to nie są nasze myśli, tylko to są, tylko my otworzyliśmy portal, no bo empatia jest otwarciem portalu serca na tego drugiego człowieka, żeby go sczytać i my go nie zamknęliśmy. A to trzeba zawsze zamknąć. Po odejściu, wyjściu z tej sytuacji stresogennej zamykamy to i wracamy do swojego życia. I o tym już nie myślimy. Jeżeli nie potrafimy tego zrobić, czy nie potrafimy w pewnym sensie oczyścić się po takim spotkaniu z tą, z tą osobą, i nie mówię o jakimś odpalaniu białej szałwi, wietrzeniu mieszkania, czy, czy, czy nie wiem, swoich ciuchów, nie mówię o takich rytuałach, mówię o takim mentalnym po prostu zamknięciu drzwi wewnętrznie. Tak? Tak jak mamy gościa, który przychodzi, wychodzi, zamykamy za nim drzwi. I tu też właśnie to jest bardzo ważne, bo ja często się przyłapuję na tym, że ja biorę często na siebie myśli drugiego człowieka. Ktoś się czymś zamartwia, opowiada mi o tym i ja wtedy też o tym myślę i się martwię. A to nie jest mój problem. Więc empatia jest też pułapką. Bierzemy na siebie myśli drugiego człowieka. Kiedy on już nagle wychodzi z problemu, zaczyna myśleć pozytywnie, my też już się nie martwimy. Więc trzeba umieć z tego wyjść. I to jest taki ten brutalny moment odcięcia i pomyślenia, właśnie to mnie już nie dotyczy. Wyszłam z tej sytuacji, wracam do swojego świata, do swojej codzienności. Z empatią połączę się dopiero znowu w kontakcie z tą, z tą, z jakąś sytuacją stresogenną, tak? Znowu wtedy ją wykorzystam na, tak naprawdę na, wykorzystam to, co ona ma najlepsze, wycisnę ją jak cytrynę w danej sytuacji, która pomaga właśnie, tak jak mówię, załagodzić konflikty, ale potem wracam do swojego życia i się odcinam. Trzeba umieć się odciąć od myśli tych ludzi na nasz temat.
Bo empata i telepata to wszystko wyczuwa. Ja mówię o sobie. Ja jestem w stanie wyczuwać, jakie myśli ktoś ma na mój temat, jeśli myśli o mnie źle, co mniej więcej może myśleć. I potem to się gdzieś oczywiście potwierdza, no bo skąd bym wiedziała, że mam dobrą intuicję. To się później potwierdza, weryfikuje, ktoś to rzuci w twarz, powie, gdzie ja to już wiele miesięcy wcześniej tak naprawdę czułam. I to jest takim, jeżeli się nie umiemy od tego odciąć, odseparować i powiedzieć sobie, mam to gdzieś, tak zwyczajnie, mam to gdzieś, co mnie to obchodzi. Jeżeli tego nie potrafimy zrobić, to wtedy dźwigamy na sobie ciężar tych myśli, bo nie zamknęliśmy portalu i to, i to trzeba umieć robić, więc empatia y, służy, ale też potrafi przeszkadzać, jeżeli nie ma dużej świadomości, jak z nią pracować. Portal serca, portal serca on musi być otwierany, zamykany, otwierany, zamykany. Tak wtedy, kiedy my chcemy z niego korzystać, to z niego korzystamy. On nie ma nas trzymać we własnych sidłach, bo często wybawiciel może sam się stać też ofiarą. Jeżeli za dużo z siebie da, ma taką tendencję do dawania yy, bezgranicznie i nie, nie oczekiwania niczego w zamian, to, to, to potem się pojawia tak zwane wypalenie. Wypalenie duchowe, energetyczne, którego ja na przestrzeni swojego życia też doświadczyłam i to jest duży ciężar. Także tyle w temacie empatii. Czy empatia jest egzaltacją, nadwrażliwością i płakaniem z byle powodu, gdy coś się dzieje? Myślę, że ta empatia, o której ja mówię, to nie. Tamto to już bardziej emocje. Emocje, wrażliwość yy, lub też przesadne branie na siebie bólu tamtego człowieka, czyli człowiek płacze, bo, bo tamta istota tak naprawdę cierpi. Więc to też jest jakieś połączone. Natomiast ta empatia, o której ja teraz mówiłam, to jakby nie była na, tak powiązana aż strasznie z płakaniem i ze łzami, które, które się gdzieś tam ulewają. Szczególnie u, u kobiet jest, coś, jest taka tendencja. Także często się zdarza, że ktoś mówi, że jest bardzo empatyczny, sam o sobie tak mówi, sam o sobie tak myśli, przy czym minutę później zrobi coś i powie coś o drugim człowieku, co przeczy temu, tego, temu braku, temu, tej empatii rzekomo, którą deklarują. Ponieważ należy właśnie, tak jak mówię, jakby zawsze zrozumieć, że my, jak my ocenimy drugiego człowieka, że jest jakiś tam, ale często w tej ocenie brakuje w głębi wglądu. Bo możemy powiedzieć, że ktoś jest prymitywny i faktycznie on taki jest, ale musimy też umieć dostrzec, że tak naprawdę za, za tymi tezami, które ten ktoś głosi, które wydają się nawet wręcz chamskie, zimne i brutalne, właśnie też ukrywa się tak naprawdę zawsze, na ogół często jakieś złamane serce z przeszłości. I to jest taka siła zbudowana na bólu. Ona jest pozorna. Ale ponieważ ktoś jest prymitywny i jest mało rozwinięty, nie ma tej głębi wglądu i tego nie widzi. Nawet kiedy my go skonfrontujemy z tą prawdą, to ta osoba będzie miała w oczach spojrzenie puste, ponieważ to nie jest poziom rozwoju na który ta osoba, na którym ta osoba jest. Niski poziom rozwoju również za, oczywiście zawiera w sobie brak w głębi wglądu i nieumiejętność dokonywania syntezy jakichś tam wniosków z tego, co nas spotyka. I chyba to na tyle. Pozdrawiam serdecznie i miłego dnia.